Natalia, tak, tak, pamiętam z zeszłego roku. A co to?
Kochane elfy, drogie elfiny, pojawił nam się problem zawiły. Mikołaj kaszle, Mikołaj prycha, Mikołajowa ze stresu wzdycha. A jak to wirus? Jak pomóc, co robić? Wszak wszyscy będziemy przez to przechodzić.
A może pierniczki? Zawsze pomagały.
Pierniczki zawsze go na nogi stawiały, jednak nie tym razem. Chyba mamy do czynienia z jakimś innym zarazem. Masz jakiś pomysł, Śmieszku kochany?
Nie, ja nie mam pomysłu, jestem załamany.
No to nie wiem, spróbujmy może przejażdżki saniami.
No i co jeszcze? Niech sobie pomacha grabiami. To nie wystarczy, elfy drogie. Musimy wybrać metody znacznie bardziej srogie. Elfie lekarzu, a może do bańki?
O, to znacznie lepsze niż te całe sanki. Przenieśmy go zaraz, nie traćmy z czasu, żeby z tego wszystkiego nie było ambarasu.
Jak to tak? Bez Mikołaja?
I co my teraz zrobimy?
Na pewno wszyscy się pokłócimy.
A mamy tyle pracy!
Ale zostawcie mnie!
I przecież zaraz święta!
Elfy! Ale ja nie chcę!
Dlaczego ta bańka musi być taka
Ja jestem zdrowy!
Och, ciężkie to będą
zamknięta?
Elfy!
przygotowania.
Zostawcie mnie!
Och, na próżno te wszystkie nasze starania.
Ja nie chcę!
Wola Boga, już głos zdzieram. Nic, tylko siły na krzyczenie zbieram. Nic prawie nie słyszę, chyba jestem już głucha, a wy się śmiejecie ze mnie tylko od ucha do ucha.
Mikołaj już nie prycha, nie kaszlał od 3 dni. Może ten cały problem tylko nam się śni.
Ach, trudny ten czas, ciężka izolacja. Ach, nie ma co marudzić, czeka na nas kolacja.
A zaraz po niej już się niecierpliwię. Cały rok się staram, uczynki rozkminiam wnikliwie.
Ach, dziś jak co roku grzeczność elfów sprawdzamy. Ciekawe, ile gałganów w tym sezonie mamy.
Teraz ty! Teraz, Śmieszku, teraz ty!
Ła, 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 ła. O ja nie mogę, bo mam złamaną nogę. Aha, a jak tam wejdę, to na pewno jeszcze bardziej się rozchoruję. Mhm. I w ogóle to ja wejdę, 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 tylko za dni kilka. Bo dzisiaj jak wejdę, to czuję, że dostanę wilka.
Śmieszku, Śmieszku, noga to na pewno cię nie boli. Osobiście widziałam, jak Śmieszek kupował bilet do parku trampolin. Czy chciałbyś nam coś opowiedzieć? A czy święty Mikołaj powinien coś jeszcze wiedzieć?
Przecież wiesz, że Mikołaj długo się nie złości.
A stoimy tutaj już tyle, że zaraz zostaną z nas same kości.
No mów już mów. Ja już chcę wiedzieć, jaki kawał znowu nam zrobiłeś? Co takiego śmiesznego dzisiaj narobiłeś?
No dobrze. No bo to przeze mnie. To wszystko. Ta izolacja, to kichanie, bo jak się rano budziłem i zjadłem śniadanie, no to wpadłem na taki pomysł, żeby psiknąć brokatem w kichol nohal Mikołaja. I ja nie wiedziałem, że znajdzie się zaraz jakiś mądrala i każe go odizolować. Znaczy się schować. I ja teraz to ja wszystkiego żałuję. Wszystkiego żałuję. Ja nawet nad jakąś karą sobie pomyśliwuję.
Naprawdę? Naprawdę to były wszystko tylko żarty? A ja już stawiałam pasjansa, wiecie, takie karty. Czy święta będą, czy nie będą, czy Mikołaj wyzdrowieje? W ogóle, czy będą święta, bo kto taki rok bez świąt pamięta?
To nawet najstarszy elf czegoś takiego nie powie. Grudzień bez świąt. Kto to widział, to się nie mieści we głowie.
No to chodźmy i może wypuśćmy Mikołaja. Przecież, no, co to bez niego będzie? Przecież taki bałagan zrobiliśmy wszędzie.
Chodźcie, biegnijmy.
Mikołaju, Mikołaju, ja przepraszam. Ja nie chciałem. To był kiepski dowcip, a później przyznać się bałem. Dopiero później zrozumiałem mój błąd. To dzięki nim. Elfy to naprawdę super zgrany team. Ja przepraszam. Ja już nawet sobie karę wymyśliłem.
Oj, Śmieszku, Śmieszku, ty mały głuptasie. Żadnej kary nie będzie. Bez kary też da się. To, co zrobiłeś, mądre nie było. Jednak dobrze, że tak to się skończyło. Potrzeba odwagi, by innym się przyznać i całą prawdę wyznać. Przez kilka dni się bałeś, jednak dobrze, że wszystko nam opowiedziałeś. A więc dobrze już, nie bądźcie zdruzgotani. Wracajmy do pracy w naszej świątecznej przystani.